Dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogu. Mamy dzisiaj chyba czwartek, o ile się nie mylę. Ja mam tutaj troszkę taki rozgardiaż, bo tak naprawdę to powinnam robić paznokcie, ale stwierdziłam, że najpierw się do Was odezwę, bo już jestem tego spragniona. Muszę się tutaj trochę odezwać, wygadać. Paznokcie muszą zaczekać. Zaczęłam wczoraj robić sobie pazury, ale no niestety była taka przykra sytuacja u męża w rodzinie. No i musiał gdzieś pojechać, wrócił późno. I ja zostałam z jedną ręką zrobioną, a druga jest nieumalowana. Mam tylko nałożony żel, spiłowany, wszystko przygotowane, ale jeszcze nie umalowane. No i tak jak mówię, powinnam się teraz za to zabrać, ale może najpierw się odezwę. No i tak, tam mam lampę, tam mam jakieś rzeczy do paznokci, tam leży odłożony lakier, żebym się potem nie pomyliła, którym malowałam. No i to wszystko czeka. Obym jeszcze zdążyła, póki Wiktoria śpi, chociaż ona już śpi z pół godziny. Z pół godziny, więc nie wiem. No, <laughs> najwyżej zostanę z jedną ręką taką, drugą taką, aż mąż wróci, tylko muszę pojechać na pocztę, muszę koniecznie wysłać list i to tak naprawdę muszę. No i nie wiem, średnio tak z jedną ręką taką, drugą taką, no ale najwyżej, <laughs> bo chyba nie zdążę tak, jak wróci mąż po 15, to chyba nie zdążę, żeby najpierw ją umalować i potem pojechać. No ale trudno, to jestem cała ja. Muszę się po prostu do Was tutaj trochę odezwać i to tyle. Jakoś tak dawno się nie odzywałam. Chciałam nagrywać majówkę, ale mi nie wyszło. Powiem Wam szczerze, że dużo osób nie wie o tym, że nagrywam. W zasadzie to bardzo mało osób wie z mojego otoczenia. Najbliższe tylko takie tam kilka osób, gdzieś tam brat, bratowa, drugi brat, siostra męża z chłopakiem i to chyba tyle, około tyle. Z koleżanek tutaj praktycznie nikt nic nie wie, dlatego ja potem jak gdzieś jestem właśnie na jakimś grillu, czy gdzieś u znajomych, to za bardzo nie mam jak biegać z tym aparatem, a w ogóle tak nawet jeszcze chyba na tyle nie przywykłam do tego, bo powiem Wam, że nawet jakoś tak, nie wiem, jak już gdzieś idę, to wolę na spokojnie posiedzieć, nie wiem, nie nauczyłam się <laughs> chyba jeszcze tego, żeby nagrywać właśnie tak przy kimś, czy jakieś takie rodzinne spotkania, czy jakieś tam grille ze znajomymi. Jeszcze tak na szybko muszę Wam wspomnieć, bo nie byłabym sobą. Pogodę mamy kiepską, nie podoba mi się, trochę dzisiaj wyszło słońce, ale jest zimno, no nadal jest zimno. Myślałam, że jakoś jak maj przyjdzie, to będzie jakoś tak cieplej, że ta majówka po prostu tak, nie wiem, pstryki odmieni trochę tą pogodę, ale niestety nic się nie zmienia. W dalszym ciągu mamy zimno, w dalszym ciągu wieje i jest brzydko. W ogóle mam wrażenie, że nie mogę się wysłowić. Naprawdę, jakoś tak chciałabym Wam dużo powiedzieć, jakoś tak zacinam się. Naprawdę, jak nagrywam tak co kilka dni, to jest lepiej, a jak zrobię sobie taką przerwę, to jest mi po prostu trudniej. Ja już pewnie nieraz o tym wspominałam, ale naprawdę tak to odczuwam. No i co? Pogadałabym, ale te paznokcie, nie wiem co robić. <laughs> Przydałoby się je naprawdę umalować.
No bo tak jak mówię, ten list nie poczeka. A, i jeszcze wiem, co Wam chciałam powiedzieć, jedną rzecz. No mówię, że ja się chyba dzisiaj nie zbiorę jakoś tak, albo po prostu z czasem, <laughs> bo teraz to tak mam wrażenie, że jestem taka chaotyczna. Pod ostatnim filmem wspomniałam Wam, że no giną mi łapki, inaczej tego jakoś nie mogę ująć. I powiem Wam, że nie wiem, jak to się stało, ale właśnie jak dodałam tamten film, no nie pilnuję tych łapek tak co do jednej, czy tam co do dwóch, ale powiem Wam, że już nie miałam takiej sytuacji. Byłam bardzo zadowolona, <laughs> nie wiem, czy po prostu to, że się odezwałam, to jakoś na to wpłynęło, no pewnie nie, ale jakiś taki przypadek, że właśnie z tamtym filmem już było wszystko ok, łapki mi nie zniknęły, przynajmniej wiecie, tak 10 czy 20 czy 30 naraz, no bo taką sytuację to bym zauważyła, niczego takiego nie było, bardzo się cieszyłam, może już się to naprawiło, bo naprawdę już miałam o tym Wam nie wspominać właśnie w tamtym filmie, bo tak stwierdziłam, że po co będę tam mieszać czy się żalić, ale to było już naprawdę takie, no smutne troszkę, bo poczułam się tak, jakbym, nie wiem, oszukiwała coś, a nigdy, no tak jak wspomniałam, żadnych łapek nie kupowałam, żadnych subskrypcji, niczego nie kombinowałam i po prostu cieszę się, że ze mną jesteście. Mam nadzieję, że miło Wam się spędza ze mną tutaj czas. Oczywiście w dalszym ciągu zachęcam do subskrypcji, bo niestety nie mam tutaj telefonu przy sobie, nawet nie wiem, gdzie go mam, ale niestety średnio widzowie bez subskrypcji, którzy mnie oglądają, to jest aż 80%. No ja wiem, że no nie każdy chce mnie subskrybować, ale jednak miło by było, gdyby jakaś tam większa część z Was jednak zechciała tutaj ze mną zostać, bo to jest naprawdę wtedy taki jakby taka siła do człowieka wtedy trafia, że jednak kurczę, dochodzi tych osób, one chcą mnie oglądać, lubią to, co robię i wtedy jest taka duża, duża motywacja. No i to tyle. Lecę teraz troszkę tutaj ogarnąć i no może pomaluję te paznokcie. Za chwilkę może jeszcze Wam je pokażę. Mam nadzieję, że mi się uda, bo już tak sobie tutaj trochę gadam, gadam, a w tym czasie może bym jednak je umalowała. Więc zrobię myk i za chwilkę może Wam pokażę już je umalowane. No i już jesteśmy we dwie. Dosłownie kończyłam robić paznokcie. Trzymałam już ostatnią chwilę pod lampą i słyszę, że ktoś mnie woła. Tak! <laughs> No tak! Ledwo zdążyłam. Nie jest idealnie, ale ważne, że są pomalowane i że są w miarę takie same wszystkie. I to tyle, że nie jestem w dwóch innych dłoniach. Tak!
Mamy już godzinę 15, Wiktoria jest już na swojej drugiej drzemce. Dzisiaj jakoś tak wcześniej poszła mi spać. Mąż zaraz jak wróci z pracy, to nawet się z nią nie pobawi pewnie tak od razu. A ja powiem Wam, że zrobiłam wszystko przy niej, jakieś tam sprzątanie, gotowanie, zawsze pranie nawet zrobiłam, wywiesiłam. Zawsze lubię, jak ogarnę wszystko przy niej i potem jak ona ma drzemkę, to ja mam taki, wiecie, luz. Mogę sobie coś obejrzeć, przejrzeć YouTube'a, chociaż jeszcze się za to nie zabrałam, bo <laughs> wolałam się odezwać do Was, ale właśnie mam czas na to, żeby się poodzywać i dlatego w miarę możliwości, bo nie zawsze się da przy niej coś zrobić, ale jeśli się da, to zawsze wolę wszystko ogarnąć przy niej i potem mam taki luz, jak ona ma drzemkę. No, ale są takie rzeczy, których naprawdę nie da się przy niej zrobić, tak jak właśnie na przykład paznokcie, bo ona wszystkie lakiery to najchętniej by brała do buzi, grzebała tylko w tym pudle z rzeczami do paznokci, no i na przykład takiej rzeczy nie da się zrobić. A ja zaraz przygotuję sobie ten list, bo muszę coś napisać odręcznie na kartce i dopiero to wysłać, także żebym nie zapomniała, to szybciutko się za to wezmę. Jeszcze muszę sobie chyba przejrzeć w internecie, jak dokładnie ma to wyglądać, bo tak naprawdę to <laughs> pierwszy raz taką rzecz załatwiam. No i tak, poczekam na męża, nie wiem, czy będzie chciał jechać ze mną, czy pojadę sama, czy tylko z Wiktorią. Jeszcze zobaczę, sprawdzę sobie jeszcze, do której w ogóle jest ta poczta tutaj taka najbliższa, no bo najwygodniej byłoby mi jechać do niej, chyba że mąż będzie chciał jechać na jakieś małe zakupy, to jeszcze nie wiem, zobaczymy. Zaraz jak on wróci, to jeszcze się dogadamy. Siedząc tutaj tak teraz, naszła mnie jeszcze taka myśl, że małymi kroczkami, ale jednak zbliżam się do 1000 subskrypcji, do mojego takiego małego marzenia i tak pomyślałam, że może by zrobić z tej okazji jakieś rozdanie. Jak już będzie ten 1000, no to wypadałoby zrobić jakieś rozdanie. Ja jeszcze żadnego nigdy u siebie na kanale nie robiłam i tak naprawdę to nie wiem, jak się za to zabrać, ale może już zacznę zbierać jakieś rzeczy dla Was. Jak będę gdzieś w sklepie, to może coś tam zacznę kupować, czy w Rossmannie. Nie wiem dokładnie, co mam kupić, ale myślę, że coś na pewno wpadnie mi w oko i to chyba będzie dobry pomysł. Mam nadzieję, że tak. No i jak ten 1000 będzie, to wylosujemy sobie jakąś osobę. Tak chyba tak <laughs> zrobię. Nagram wtedy jakiś film, wszystko powiem. Przejrzę sobie jeszcze u Was, jak te rozdania przebiegają dokładnie. I coś takiego zrobię też u siebie. Więc no, czekamy na ten 1000 i potem będzie rozdanie. Jadę.
Kupisz mi coś?
Co mam Ci kupić?
Nie wiem, coś dobrego.
Co to jest coś dobrego?
Wymyśl coś.
Dziecko mogę coś kupić, pilnuj dziecka.
Dobrze, kup coś dziecku.
<laughs> Jak oka w głowie. Pa.
Pa, pa.
Taki mam problem, moi drodzy, że nie wyjadę. No, tak lepiej.
Proszę.
Pa!
I've been loving everything you are.
Your eyes alone are the brightest star.
Dojechałam już do miasta, standardowo nie <laughs> mogłam wyjechać z podwórka, bo moja mama stała za blisko po prostu tyłu mojego auta, a na dworze też mamy taki troszkę rozgardiaż, bo tam przekładają na budynku dach i jest trochę rzeczy tam jeszcze poustawianych i było tak dosyć ciasno. Także lepiej zrobił to mąż. Ja już zakładam maseczkę i zbieram się szybko na tą pocztę. Nie wiem, miałam nie iść do sklepu, ale nie wiem, może gdzieś podejdę. Mąż też musi gdzieś podjechać wieczorem, także szybko go zaraz muszę zmienić z niunią. W zasadzie to nawet nie wiem, która jest godzina. Coś koło chyba 16. Więc tak, lecę szybko na pocztę. Mama wróciła!
Gdzie jest mama?
Cześć! Idziesz do mamy?
Mama?
Gdzie jest mama?
Wołasz mamę? Idziesz do mamusi?
Chodź do mamy.
No.
Cześć! A gdzie ty się wybierasz? Kuku, a gdzie ty się wybierasz? Co?
Daj buziaka mamie.
Gdzie się ubierasz?
Chodź do tata.
Idziesz do taty?
Chodź do taty.
A gdzie ty idziesz? Gdzie idziesz?
Idziemy na dwór?
Na dwór idziesz? Tak? Do mamy chcesz?
Idziemy na dwór?
A jadłaś coś?
Nie.
To najpierw trzeba coś zjeść. Wróciłam przed chwilą do domu, byłam na poczcie, potem w Biedronce na chwilkę i w Pepco. Myślałam, że coś sobie kupię, <laughs> ale niestety u nas w Pepco za bardzo nie ma teraz towaru. Pewnie przez to, że byli zamknięci, to niczego nie przywozili i naprawdę stały głównie tylko miseczki wielkanocne właśnie z jakimiś pisankami, kurczaczkami i tak poza tym to pustki, naprawdę pustki. Na dziale łazienkowym chciałam kupić nowy ten taki pojemnik na mydło w płynie i do kompletu pojemnik na szczoteczki, bo ten poprzedni z Pepco tak dosyć stracił kolor, o, trochę się wytarł, o, w ten sposób. <laughs> Wytarł się, no nie kosztował dużych pieniędzy, więc pomyślałam, że może kupię coś innego i coś takiego, co by się już nie wytarło, ale dosłownie tam nie ma nic. Przeglądałam wszystkie inne też tam kuchenne regały i jakieś takie z kocami, ale naprawdę no pustki. Może jak dowiozą jakiś towar, to na coś się skuszę, a tymczasem kupiłam tylko jak zwykle coś dla Wiktorii. No i tak, wzięłam jej oczywiście skarpetki, bo zaczyna mi wyrastać z niektórych, które ma w szufladzie i będę musiała za jakiś czas zrobić tam małą selekcję. Biorę już rozmiar od 18 do 22, no i niestety on jest za duży, trochę za duży, ale od 15 do 18 no to już taki jest, wiecie, że muszę nieraz podciągnąć. Dobrze, żeby na piętkę weszło, więc No te są za duże, tamte jeszcze za małe, więc do tych niedługo dorośnie. Wzięłam takie właśnie z Disney Baby, one są z Kubusiem Puchatkiem. Były jeszcze z myszką mini, ale niestety nie było rozmiaru. I taki ładny trzypak, kosztował 10 zł. Następnie takie klasyczne z falbanką, tylko u góry. Ona już ma taki komplet, tylko różowy chyba z żółtym, czy coś takiego. 5 zł kosztował i tutaj są dwa takie trzypaki, takie same. Ja bardzo lubię te skarpetki, one są z bawełny tej organicznej, ta właśnie pepkowa taka kolekcja, również ten sam rozmiar i jedyne 6 zł, czyli 2 zł za parę, a naprawdę fajne są te skarpetki, mięciutkie, fajna bawełna. I co tutaj wzięłam? Taką, nie wiem, na początku myślałam, że to jest sukienka, w ogóle musiałam na metce przeczytać, że to jest bluzka, top. Top dokładnie, też z tej bawełny organicznej. Wzięłam w rozmiarze 86, bo jakoś mi tak wpadł w rękę. Kosztowała 10 zł i tak jak mówię, no na początku myślałam, że to jest sukienka. No i na Wiktorię póki co to będzie chyba wyglądało jak sukienka, ale to nic, bardzo ładne, z taką falbanką u dołu. Wzięłam też te leginsy, bo gdzieś je kiedyś widziałam, chyba w galerii u nas, takiej najbliższej w Pepco, ale nie wzięłam, później żałowałam, bo gdzieś tam gdzieniegdzie widziałam na Instagramie, <laughs> na zdjęciach i bardzo mi się podobały. To jest też ta bawełna organiczna, a ja uwielbiam po prostu tą serię. Kosztowały 15 zł i tu już wzięłam rozmiar 80, taki na teraz, nie na wyrost. <laughs> No i jeszcze mam taką koszulkę. Ona jest właśnie też z tej kolekcji Disney Baby, tak jak te skarpetki. Kosztowała 10 zł i wzięłam rozmiar 86. Jest za duży, no na pewno za duży, ale była jedyna ostatnia, a bardzo mi się ten kotek Mary spodobał, więc nie mogłam się oprzeć. <laughs> Najwyżej, nie wiem, będzie za długa, albo do niej dorośnie, albo nie wiem. Ale nie mogłam się powstrzymać, a cena też fajna, także wzięłam.
I could stand you all night, just drinking in your sunlight.
My przed chwilą wróciliśmy ze spaceru. Wiktoria, jak słychać, bawi się, a w jednej rączce trzyma arbuza i sobie zajada. Ja założyłam tylko taki, no, gruby sweter, a na to ramoneskę. Na zakupy było ok, ale na spacer było już zdecydowanie za zimno. Troszkę zmarzłam, zrobiłam sobie herbatkę owocową i tak sobie teraz będę chwilę siedzieć. Jest godzina 18. No to myślę, że tak do 19 sobie posiedzimy, może chwilę przed.
Dam jeszcze coś Wiktorii na kolację, wykąpię ją i nie wiem, zobaczymy, o której pójdzie spać. Mąż gdzieś musi jechać, w zasadzie to nie wiem, czy już wyjechał, czy jeszcze szykuje busa, bo musi gdzieś pojechać busem. I tak będzie wyglądał nasz wieczór. Chciałam się do Was odezwać z dworu, ale było tak trochę wietrznie i byłam tak przekonana, że nie będzie mnie słychać, dlatego sobie już darowałam.
Can we love tonight? You put all the stars in my eyes. Can we love tonight? You tell me I light up the whole sky. Can we love tonight? You put all the stars in my eyes. Can we love tonight? You tell me I light up the whole sky. Our dreams are where you'll find me. You're the only thing I, you're the only thing I see. Our dreams are where you'll find me. Your lips like galaxies.